Cześć Piona!
This mała.
Cześć Piona. Słuchajcie, witamy Was serdecznie w Zielony Piątek, tak?
Tak.
Mamy zieloną bluzkę?
Tak.
Ja mam zielony napis, mamy zielony piątek, mamy szpinak, będzie zielony, będzie kolorowo, więc jedziemy z koksem. Yy, przestaw, to nie wolno. A tak na a propos, nie miksujcie yy, powietrza, bo zepsujecie blendery swoje. Więc słuchajcie, dzisiaj miksujemy koktajl. Dwa, dwie pomarańcze, banan, łyżka siemienia lnianego, dwie garści świeżej, umytej e, szpinaku. Świeżej, umytej szpinaku. Świeże tego, świeżego, umytego szpinaku.
Banan, mana, mam banana.
Dobra, banana. Banana Mikołaj będzie?
Ale można równie dobrze użyć mrożonego szpinaku, zwłaszcza
Mana, mana.
Pewnie.
teraz, w tym okresie, kiedy w sklepie nie ma, znaczy w sklepie jest, tylko nie robimy tak często zakupów.
Mhm, dobra. To do śmieci dajemy, tak? Dobra. Okej, dzięki. No. I sobie, dobra.
Mrożony szpinak też jest fajny, bo nie musicie wcale mieć dobrego blendera. Można rozmrozić go po prostu, zwłaszcza ten taki rozdrobniony, i wtedy spokojnie się zmiksuje.
Daj.
A przecież banan był do koktajlu. Musisz wrzucić tutaj. A jak będziesz chciał, to zaraz zjesz sobie na deser całego banana, tak? Ty lubisz banany?
Tak.
Jak bardzo lubisz banany? Codziennie jesz banana, Mikołaj? Prawie.
I'm banan.
Tak. Słuchajcie, bardzo lubi banany. Yy, no nie je ich aż nie wiadomo jak często, ale rzeczywiście yy, jest to jeden z podstawowych owoców. Jabłko, banan, coś co Mikołaj po prostu wcina. Yy, pomarańcze. Po, zostaw na chwilkę. Bo nam ściągniesz tutaj i to wszystko zleci. Będziesz nakładał z powrotem na górę.
No i na dół tego szpinaku, może on się wtedy lepiej zmiksuje.
Dobrze. Popatrzcie, no, nawet można rzeczywiście damy troszkę niżej ten szpinak. Siemię lniane, Mikołajku, wrzucisz do środka? Wrzuć. O, okej, dziękuję. Tutaj jeszcze jedno zostało do wrzucenia.
Dzisiaj jest pięć koktajli do wyboru.
Proszę. Tak, dzisiaj jest pięć koktajli w ogóle do wyboru. Tak, i a my yy, no robimy jeden, bo wybraliśmy ten akurat, który wybraliśmy. Zobaczymy. O, nie no, słuchajcie, nie da.
Nie dawaj mu, żeby, bo żeby nie włączył teraz.
Dobrze, poczekaj, jeszcze musimy wrzucić pomarańcze, tak? Właśnie przed chwilką kombinował. Nie! Poczekaj sekundę, jeszcze wrzucimy pomarańcze, dobrze? Tak? Słuchajcie, coraz ciężej go utrzymać tutaj. Oczywiście jak tylko słyszy słowo miksujemy, to on przyprowadza sobie już krzesełko.
Maya.
Poczekaj sekundę. I już tutaj biegnie, on będzie miksował. On jest pierwszy do miksowania, ale też jak widać pierwszy zaczyna też już rozrabiać.
O, i, o, i, o, i, o, i, o.
Mogę sobie tą pomarańczę też ponakrajać, tak jak mm, grejpfruta.
I, o, i, o, i, o.
Byłoby też trochę łatwiej.
I, o, i, o, i, o.
Wrzucaj.
I, o,
Dobra, wrzucamy.
Miki wrzuca?
Tak.
<laughs> Dziecko, ty jesteś głodny? Przed chwilą jadł obiad.
Dobre. Ale wrzucamy, ok? Hops. Ja dolewam wody. Słuchaj, nie ma najmniejszego problemu.
Ucha.
Proszę, dla Ciebie.
Am.
Nie, nie. Mhm. No i dobra, słuchajcie, jedziemy. Normalnie bym wam powiedział, super, słuchajcie, super, jest piątek, jest weekend, będziemy odpoczywać e, od dwóch tygodni. E, pewnie odpoczywacie e, albo pracujecie w domu. I weekend mamy teoretycznie cały czas. E, w ogóle ciężko jest czasami zrozumieć i zapamiętać, jaki jest dzień tygodnia. Ale dzisiaj, dzięki temu, że mamy kolorowe dni, to wiemy.
No, miksuj.
Już, już, już. Uuu. Będzie zielono, tak? Buziaczek. Dobra. Dobra, teraz słuchajcie. O, zaś musiałeś dołożyć swoje, tak? Pięć groszy. Dobra.
Nie to, nie to.
Nie to, nie chcesz już. No dobrze, okej. Mikołajku, wlewamy. Kto będzie pierwszy pił? Będzie mi pił Mikołajek. Tak. Dobrze. Proszę.
Dobre?
Le.
Mhm. No
<laughs>
Le.
to, no to odlej.
No to jak ble, to smacznego.
My już wiemy, że ble to znaczy, że jest dobre. Tutaj nie ma...
Ucha.
Mm, pycha, no widzisz, no to pycha. Że jak ktoś mógł kiedykolwiek pomyśleć, że on udaje, że on pije, a my go głodzimy. Ja tego nie wiem. Teraz mogę ja? Dobra, teraz ja.
Do you? Do you?
Dużo jest, tak. Starczy i dla ciebie, i dla taty.
Pyszne. Dla wszystkich starczy. Ale ja tak go trzymam, wiecie co, bo on już się czaił, żeby odpalić blender, a bez przykrywki bylibyśmy naprawdę mieli zielony piątek.
Dai. Dai.
Pozdrawiamy, słuchajcie, miksujcie. Kolorowy weekend przed nami, więc jedziemy z tekstem.
Papa, zrobisz ładnie papa?
Papa? Zrób ładnie papa.
Mikuś, zrobisz papa?
Nie ma czasu. Zrób papa i będziemy pili, dobra? Pa, cześć.
Masz.
Cześć.
Cześć.
Cześć.